Witam Państwa bardzo serdecznie. Onefuturia, Wróżka Chandra. Specjalnie dla Was przygotowałam takie, taką wiadomość przesłania anielskie dla każdego znaku zodiaku od jutra, od niedzieli dwudziestego czwartego marca do dwudziestego szóstego do wtorku. Baran. Czakra serca. Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum Twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy Tobie, chroniąc Cię i prowadząc. Kochani, przede wszystkim jeśli mamy problemy w związkach, jakieś niewyjaśnione sprawy, kumulujemy w sobie taką, takie negatywne emocje, to nie. Wyjaśniamy, przebaczamy. Pamiętajcie, kochamy, otwieramy się na miłość, bo miłość jest potężna i potrafi zwalczyć wszystko. Jeśli chodzi o zdrowie, to uwaga na krążenie, ciśnienie krwi oraz takie nerwowe sytuacje, jeśli chodzi o serce, to też należałoby uważać na to. Byk. Deszcz obfitości. Chcąc uzdrowić swoją sytuację finansową, zacznij od przekazywania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość. Przy naszej współpracy Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jaki pozwolisz. Przede wszystkim, słuchajcie, byki, przepływ finansowy. Przepływ finansowy to jest co? To, co bardzo fajna karta, jeśli chodzi właśnie o finanse, o, taki, o, o pieniądze, ponieważ mówi o przepływie finansowym, zdrowie, wszystko ok, nic się tu nie powinno dziać, ale też uwaga na zakupy i na wydawanie pieniędzy. Pamiętajcie, że anioły są po to, żeby nam pomagać i, i czekają wręcz na to, żeby, żeby się zgłosić właśnie o pomoc do nich, jeśli mamy jakieś problemy, nawet na tle finansowym. Bliźnięta. Oczyszczaj i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało na Twoją prośbę. Pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia. Podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem, złagodzimy wszelki żal po porzuceniach dawnych ścieżek. Przekaż nam swoje troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. E, kochane bliźnięta, przede wszystkim dbamy o swoje ciało. Może warto zastosować jakąś dietę. Może czujemy się ociężali, ciężcy, ale to też karta mówi o takim wyrównywaniu energii, o balansie, ponieważ jeśli jest ten balans zakłócony, czyli na przykład więcej bierzemy, a mniej dajemy, albo więcej dajemy, a mniej bierzemy, wówczas siadają nam różne, różne rzeczy w naszym organizmie i to też może da-, dawać dowód, właśnie dowód tego, że, że jesteśmy, czujemy się osłabieni, tacy, tacy właśnie zmęczeni bardzo, więc warto popatrzeć tutaj, jeśli chodzi o wiadomość od aniołów, na, przede wszystkim na swoje ciało, na swoje zdrowie. No i ruch i świeże powietrze też jest bardzo, bardzo wskazane przy tej karcie. Rak.
Potrzebujesz uziemienia. Wraz z utratą świadomości swego ciała i fizycznego świata tracisz uziemienie. Chociaż przyjemniej jest wznosić się ku niebu, Twoją uwagę i pracę potrzeb-, potrzebne są na ziemi. Pomagamy Ci zrównoważyć sferę ducha i materii, żebyś mógł cieszyć się spełnieniem i życiem ziemskim. Kochane raki, spadamy troszkę na dół. Zamiast bumelować w chmurach w, w, i marzyć, jak najbardziej trzeba to robić, to pamiętajcie o balansie, tak jak powiedziałam wcześniej. Musi być wyrównany, czyli też musimy troszeczkę zejść z tych chmur, popatrzeć na swoje życie, na swoje problemy z takiego poziomu właśnie ziemskiego, ponieważ wtedy będziemy mieć jasny zakres sytu-, o, o, jasny zarys sytuacji, na którą mamy wpływ, bo oczywiście podejmujemy, będziemy mogli podjąć wtedy stosowne decyzje. Dlatego troszeczkę schodzimy na ziemię i staramy się tak zająć się tymi sprawami przyziemnymi. Lew. Dawanie i przyjmowanie. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i wydechów. Jeśli ograniczasz się do wydechów dawania lub wdechów przyjmowania, wpadasz, wypadasz z rytmu wszechświata. Pamiętaj, żeby każdy wdech w swoim życiu zrównoważyć wydechem, a otrzymasz w ten sposób optymalny stan zdrowia i energii. To jest też karta, która mówi dokładnie o tym, o czym mówiłam chwilę temu. Musi być balans we wszystkim. Jeśli coś dajemy od siebie, poświęcamy się komuś, to też musimy uzyskać takie poświęcenie, ponieważ jeśli energia na tym polu, na tym poziomie jest za, za, z, nie ma balansu, jest zachwiana, wówczas, no właśnie, i zdrowie, i takie rzeczy przyziemne, nawet takie, te, te, nie zdajemy sobie sprawy z tego, że, że spotykają nas różne problemy, różne trudności, różne przeszkody, właśnie dlatego, że nie ma balansu i uwaga na zdrowie, ponieważ to też się odbija na zdrowiu, dlatego balansujemy tę, tę, tę energię. Panna. Dziecko. Bardzo kochasz dzieci, a one odwzajemniają Twoją miłość. Wszystkie dzieci, nie wyłączając Twojego wewnętrznego dziecka, potrzebują miłości, uczuć i uwagi. Możesz, możemy oczyścić i otworzyć Twe serce, a także zachęcić Cię do poświęcenia się więcej czasu i energii dzieciom, które Cię potrzebują. Kochani, karta mówi tak, jeśli chodzi o pracę, to o pracę z dziećmi, czyli musimy się trochę poświęcać <laughs> dzieciom. Czasami mówi też, żeby się naszym dzieciom poświęcać, niezależnie od tego, ile one mają lat, bo potrzebują tej naszej, naszej uwagi, naszego poświęcenia. Ale przede wszystkim mówi o tym, żeby w sobie znaleźć to wewnętrzne dziecko, żeby znaleźć też czas dla siebie. Troszeczkę panny odpoczywamy, znajdźcie trochę czasu dla siebie, zróbcie sobie przyjemność tak, żebyście się dosłownie mówiąc kolokwialnie, czy cieszyły jak dziecko, bo to też nam jest potrzebne. Waga.
Que mi cuerpo llena de amor.
Okazja do przebaczania. Ta sytuacja przynosi okazję do uzdrowienia, rozwoju i porzucenia negatywnych schematów. Skup się na wewnętrznym boskim świetle i dobru innym, innych ludzi. Pomożemy Ci uwolnić się od myśli, uczuć i energii nie pozwalających Ci przebaczyć, a także wzniesiemy Cię na wyższy poziom spokoju i współczucia. Kochani, przebaczanie jest bardzo, bardzo silne. Nie chowamy w sobie urazy, bo to nas będzie wagi wyniszczać. To nic dobrego nie przyniesie, jeśli my y, czujemy się skrzywdzeni przez kogoś, przebaczamy, naprawdę staramy się przebaczać, mamy problem, po, pogadajmy z tymi aniołami, one naprawdę są po to, żeby nam pomóc uzdrowić różne sfery naszego życia. Pamiętajcie, że jeżeli chowamy w sobie urazę, gorycz, to nie pójdziemy naprzód. Sami też, to, to się odbija też na naszym zdrowiu, ponieważ my nie czujemy się szczęśliwi, no bo jak człowiek, który wstrzyma w sobie goryczy i rozpamiętuje, rozpamiętuje to, co złe, może być szczęśliwy. No nie może być szczęśliwy, dlatego tak ważne jest to, żeby przebaczać. I to jest przesłanie dla Was. Skorpion. Szczęście w nieszczęściu. To, co wydaje się być problemem, w rzeczywistości jest częścią odpowiedzi na Twoje modlitwy. Zrozumiesz przyczyny swojej obecnej sytuacji, gdy wszystko się wyjaśni. Ufaj w moc niebiańskiej ochrony i nieskończoną mądrość, a Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. No właśnie, słuchajcie, nie przejmujemy się, jeśli coś nam nie wychodzi, to też jest to, to też to jest po to, że, żeby, żeby, żeby po jakimś czasie, jak zrozumiemy tę sytuację, jest dokładnie tak ta karta mówi, a okaże się, że matko, no super, że, że, że coś tam nam nie wyszło, bo byśmy popadli na przykład w, w ogromne tarapaty. Czasami jest tak, że, że staramy się na przykład jakieś kredyty, takie rzeczy, bo są nam potrzebne, potrzebne jakieś tam finanse i, i się po prostu pchamy w takie, w takie kłopoty, że, że nagle przychodzi taki czas, że mamy problem ze spłatą. To jest coś takiego. Dlatego szczęście nie w szczęściu. Pamiętajcie też, jeśli chodzi o związki, jeśli się rozpadają związki, to też po to, żeby, żeby znaleźć miejsce na nowe, na piękne. Widocznie nie były one nam pisane. Strzelec. Zauważaj znaki. Tak, to niebiosa zsyłają ci różne znaki. Na twojej drodze zostawiamy dla ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypominać ci, że cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. No właśnie, Strzelce, zauważajcie znaki, nie traćcie wiary. Jeśli mamy problemy przeciw, przeciw takie trudności życiowe, nie traćmy wiary, zauważajmy znaki. Naprawdę te anioły są po to, żeby nam pomagać, więc proście je, one nie mogą nam ingerować w waszą wolną wolę, w naszą wolną wolę, dlatego warto je prosić. One są po to, żeby się właśnie nami opiekować, żeby nami pokierować, żeby nam pomagać. Dlatego zauważamy znaki, ale karta też mówi o naszych bliskich, którzy, których nie ma już tutaj w systemie ziemskim.
że oni są wokół nas, próbują nas chronić, pomagać i dobrze też pomyśleć o nich. Może upominają się o troszeczkę uwagi, bo mamy swoje obowiązki codzienne, życie codzienne i czasami zapominamy, może nie zapominamy, ale gdzieś nam umykają takie właśnie, takie właśnie, właśnie rzeczy, jak, jak nasi bliscy, którzy odeszli już wiele lat temu. Oni chcą, żeby o nich pomyśleć, więc zastanówmy się w głąb, wejmy w głąb siebie, właśnie o tych znakach, pomyślmy, jakie są, o tych aniołach, o tych przeszkodach, żeby kroczyć, żeby się nie poddawać i o tych naszych, których już nie ma między nami. Koziorożec. Akceptacja. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów, a bezwarunkową miłość i akceptację powinieneś uzyskać. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. No właśnie, kochani, starajmy się być tolerancyjni, akceptujmy. Może, słuchajcie, jest tak, że koziorożce, że, że mamy, mamy w rodzinie kogoś, kogo nie rozumiemy, bo nie potrafimy zaakceptować jego na przykład poglądów, czy, czy, czy jego wyborów. Pomyślcie, pomyślcie o tej osobie, że to są jego wybory, jego, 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 że tak powiem, jego, jego życie i warto, warto zaakceptować z miłością, z pokorą, ponieważ no, każdy jest kowalem swojego losu i ta karta o tym mówi, że, że warto, warto, warto akceptować, yy, akceptować innych, warto dawać miłość, warto siać tą miłość, taką dobroć, bo to do nas będzie wracać. Wodnik. Prawo przyciągania. Każda myśl jest inwestycją, którą, która natychmiast procentuje, więc inwestuj mądrze. Masz moc wyboru swych myśli i napełniania ich miłością, spokojem i harmonią. Na Twoją prośbę z przyjemnością dostroimy Twoją energię do wyższych częstotliwości. No właśnie, kochani, e, prawo przyciągania to jest coś, o czym mówię często w moich programach. E, chodzi o to, żeby właśnie myśleć pozytywnie, żeby nie chować urazy, żeby wizualizować sobie to, co chcemy, by nam się ziściło, by było pięknie. Wizualizujcie, znajdźcie trochę czasu, afirmujcie się, wizualizujcie sobie to szczęście, bo je przyciągacie, wówczas zmieniacie energię. Dlatego prawo przyciągania tak działa, że, że jeśli myślimy pozytywnie, przyciągamy te pozytywne rzeczy. Jeśli myślimy negatywnie, to te negatywne przyciągamy. Dlatego warto mądrze myśleć, inwestować właśnie w te swoje myśli. Ryby. Słuchaj. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowuj, zachowaj spokój i otwartość na nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie, dlatego prosimy Cię, słuchaj. Kochani, no właśnie, anioły nam przekazują różne informacje, tylko my czasami w tym kieracie codzienności nie potrafimy tego dostrzec. Posłuchajmy w głąb siebie, wsłuchajmy się w głąb siebie, co nam radzą. Pamiętajcie, że karta też mówi o tym, że, że właśnie są te istoty, są te istoty wyższe, są, są anioły, archaniołowie, nasi opiekunowie, którzy są właśnie po to, żeby nam pomagać i warto się wyciszyć, znaleźć troszkę chwili, chwili dla siebie, pomedytować i wsłuchać się w to, co one do nas mówią. Wówczas nasze, nasze życie naprawdę nabierze wspaniałych kolorów i, i będzie harmonijne. I kochani, ja Wam życzę, życzę Wam przede wszystkim właśnie tych samych pięknych chwil, uśmiechu codziennie, dużo zdrowia i samych, samych szczęśliwości, samych piękności w życiu. Tak byście, byście mieli przede wszystkim balans energetyczny, by Wasze życie było zharmonizowane, piękne i, i szczęśliwe. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Wróżka Chandra.